Szczęść Boże! Zapraszam do wysłuchania modlitwy w Niedzielę Palmową. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Hosanna Synowi Dawidowemu. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. O Królu Izraelski, Hosanna na wysokości. Wszechmogący Boże, z palmami w rękach czcimy dzisiaj zwycięstwo Chrystusa. Przymnóż naszą wiarę i wysłuchaj nasze prośby, abyśmy zjednoczeni z Chrystusem przynosili Tobie owoce dobrych uczynków, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Panie, który jesteś naszym Zbawicielem, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Chryste, który uroczyście wjechałeś do Jerozolimy, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Panie, który dobrowolnie wydałeś się na mękę, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. Wszechmogący wieczny Boże, aby dać ludziom przykład pokory do naśladowania, sprawiłeś, że nasz Zbawiciel przyjął ciało i poniósł śmierć na krzyżu. Daj nam pojąć naukę płynącą z Jego męki i zasłużyć na udział w Jego zmartwychwstaniu. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Błogosławionego Wielkiego Tygodnia, kochani, Wam życzę. Zostańcie z Panem Bogiem.